Jeśli Państwo teraz pozwolą, to ponieważ spotykamy się bezpośrednio w realu drugi raz w tej kadencji, a niemal dokładnie 3 lata temu, bo 16 czerwca 2020 roku zostałem powołany na funkcję przewodniczącego, to kilka refleksji. Trochę w nawiązaniu też do tego, o czym mówił pan profesor Andrzej Rychard. Gdy rozpoczynała się 3 lata temu kolejna kadencja, wiedzieliśmy, że ten czas jest nadzwyczajny, ale nie spodziewaliśmy się, że to wszystko się tak ułoży, bo i pandemia, i wojna w Ukrainie, ale też implementacja regulacji prawnych nowych, one w zasadzie bardzo dużo zmieniły w kontekście, w którym funkcjonujemy. I w tym właśnie kontekście chcę podkreślić, że jako środowisko akademickie i jako socjolodzy znaleźliśmy się w krytycznym momencie. Właściwie to nawet nie jest moment, bo to nie są ostatnie tygodnie, miesiące. Komitet, zgodnie z naszym regulaminem, jest samorządną, to cytat, samorządną reprezentacją dyscypliny nauki socjologii służącą integrowaniu uczonych z całego kraju. I ten aspekt samorządnej reprezentacji chciałbym bardzo mocno podkreślić. Reprezentacji wyłanianej w pełni demokratycznych wyborach spośród grona wszystkich samodzielnych pracowników w naszej dyscyplinie. I zgodnie z tym regulaminem zostaliśmy powołani do wypowiadania się w sprawach polityki naukowej państwa oraz współdziałania z organami państwowymi, w szczególności z Ministerstwem Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Sytuacja i okoliczności sprawiły jednak, że zabieraliśmy nie tylko jako my, jako Komitet Socjologii, ale również jako inne komitety Polskiej Akademii Nauk, przede wszystkim z Wydziału Pierwszego, grubo ponad 20 takich komitetów, głos w szeregu kluczowych spraw z punktu widzenia oczywiście środowiska naukowego, losu Akademii jako takiej, ale też innych kwestii społecznych. I trzeba powiedzieć, i to chcę mocno podkreślić, nasz głos, zarówno naszego komitetu, jak i nas komitetów, nas demokratycznej reprezentacji środowiska naukowego był i pozostaje w sposób systemowy, programowy i celowo ignorowany. I wielokrotnie otrzymywałem maile z pytaniami, jak można lekceważyć reprezentację środowiska naukowego. Gdybyśmy spojrzeli na te wszystkie komitety, to to jest kilkuset profesorów z całej Polski, z różnych dyscyplin i głos, który artykułujemy, jest systemowo i programowo ignorowany. Raz jeden Raz jeden. Ministerstwo zareagowało, dostaliśmy odpowiedź od pana wiceministra i powiem uczciwie, bodaj lepiej by było, gdyby nie zareagowało, bo rzecz dotyczyła programowej i celowej dyskryminacji polskich obywateli narodowości niemieckiej przez państwo polskie. Celowo i bezwstydnie zostało to w tym piśmie przyznane. Dlaczego przywołuję te okoliczności? Bowiem dzisiejszy wykład i dzisiejsze nasze spotkanie odbywa się dzięki współpracy z Instytutem Filozofii i Socjologii Polskiej Akademii Nauk. I w tym miejscu przede wszystkim dziękuję Instytutowi, panu dyrektorowi za to wsparcie i zaangażowanie w organizację, ale jednocześnie chcę wyrazić pełną solidarność z Instytutem, z jego pracownikami, zwłaszcza z socjologami tu zatrudnionymi. Bo ta solidarność w moim przekonaniu jest niezwykle potrzebna, ponieważ byliśmy i w zasadzie jesteśmy świadkami bezprecedensowego, a może właśnie problem polega na tym, że wcale nie jest to bezprecedensowy atak na konkretnych badaczy, na konkretną instytucję naukową, ale też na konkretną dyscyplinę. I to musi wywoływać sprzeciw i niepokój, bo mamy do czynienia, używając słów Wojciecha Młynarskiego, z marcową mgłą, której degradacji materialnej, to trzeba powiedzieć wprost, degradacji materialnej towarzyszy deprecjonowanie dorobku naukowego oraz próba moralnego zdeprecjonowania badaczy akademików. Ten głos sprzeciwu i solidarności zarazem jest dlatego ważny, że w ślad za decyzjami dotyczącymi poziomu dofinansowania Instytutu pojawiły się także wypowiedzi mówiące na przykład o podłości polskich profesorów, o konieczności ich, czyli nas, rozliczenia, co jest nieskrywaną groźbą, a także ostatnio zapowiedź, że to minister nie będzie dofinansowywał tych badań, które jego zdaniem urągają godności Polaków, cokolwiek to znaczy. To jest tak, z jednej strony, i tu użyję mocnych słów, to jest jak finansowy kastet, a z drugiej strony to jest taki badawczy numerus nullus, stanowiący o tym, że ktoś, w tym przypadku minister, będzie decydował, nie chcemy was tutaj, nie ma dla was miejsca, nie możecie tego badać, nie wolno wam tak pisać, macie milczeć, jeśli nie chcecie pisać z zachwytem tak, jak my chcemy. Ktoś może uznać te słowa za zbyt ostre, ale dziś widzimy i doświadczamy aktów przemocy, na przykład rozbijania wykładów i spotkań dyskusyjnych w instytucjach akademickich czy w instytucjach kultury, bez reakcji władz.
Widzieliśmy to, co stało się na spotkaniu z Oksaną Zabużko w Krakowie i w Poznaniu. Widzieliśmy, co stało się z wykładem profesora Jana Grabowskiego w Niemieckim Instytucie Historycznym, kiedy reprezentant Rzeczpospolitej mówi do profesora Milosza Rzeźnika: won z Polski. Profesora, który jest urodzony w Czechach, który jest niemieckim profesorem i w Warszawie jest dyrektorem Niemieckiego Instytutu Historycznego i który ma ogromne zasługi dla polskiej nauki i dla polskiej kultury. Wcześniej działo się to przecież na spotkaniach z Zygmuntem Baumanem i z innymi osobami. Sam tego doświadczyłem w Gdańsku. Jestem, i to mówię osobiście, bardzo wyczulony na wszystkie akty rozsądzania, co jest właściwe, prawdziwie polskie. Bo to dotyczy również mojego środowiska. Jeszcze w 1988 roku szef Gdańskiej Bezpieki pisał w raporcie dla sekretarza PZPR, że badania socjologiczne, które były prowadzone na Kaszubach wówczas, są sterowane, są niebezpieczne, są separatystyczne i filogermańskie. I w tym kontekście z imienia i nazwiska wymieniani byli profesorowie, moi mistrzowie profesor Brunon Synak i Marek Latoszek. Czy znowu mamy wrócić do punktu, w którym władza stwierdza, czy jakieś badania są antypolskie? I to jest oczywiście pytanie, jakim prawem. I mógłbym oczywiście przytaczać tu różne cytaty i mówić o tym, że to nie jest nowa historia. Historia nie jest w tym przypadku nauczycielką, ale jest suflerem, który mówi, co będzie się działo, co będzie w następnym kroku. Zakończę jednym fragmentem, jednym krótkim fragmentem z najważniejszego tekstu, dwudziestowiecznego tekstu o Polskim Uniwersytecie, który wygłosił Kazimierz Twardowski, gdy dostawał doktorat honoris causa Uniwersytetu Poznańskiego. Okoliczności, ktoś mógłby powiedzieć, bardzo podobne. Początek lat 30. i wszyscy Państwo wiecie, co się wtedy działo. I w tym wystąpieniu o dostojeństwie uniwersytetu jest taki fragment, którym chciałbym zakończyć i chciałbym, żeby on głęboko zapadł nam w pamięć. Ale ci, co uniwersytety fundują i utrzymują, dowiedliby zupełnego niezrozumienia istoty uniwersytetu, gdyby chcieli w czymkolwiek krępować jego pracę, z góry zastrzegać się przeciw pewnym jej wynikom, wskazywać, jakie rezultaty byłyby pożądane. I gdyby nawet wyniki pracy naukowej uniwersytetu były niemiłe tym, którym on zawdzięcza swój byt, nie wolno by w tym upatrywać uprawnienia do nakładania mu jakichkolwiek węzłów, do stosowania jakichkolwiek ograniczeń. Albowiem badania naukowe rozwijać się i owoce nieść mogą tylko wtedy, gdy nie są w niczym krępowane ani w niczym zagrożone. Dziękuję bardzo.